Oczywiście dbam o nie, staram się ruszać jak najwięcej. No i ostatnio też jestem na diecie pudełkowej. Korzystam akurat, mnóstwo jest tego, ja korzystam akurat ze Smaki Zdrowie, bardzo sobie chwalę, ale to jest tak, że ja w tej chwili też oprócz tego, że jestem na tej diecie pudełkowej, to nie mogę jeść cukru w ogóle, ze względu na, na to, że się leczę i, i białej mąki i krowiego mleka, <laughs> także, także trochę mam okrojoną tą dietę, no i spadło mi tam z parę kilo, ale czuję się bardzo dobrze, ja się właśnie w, w takiej wadze czuję, czuję dobrze. No i co? No i, i jem dużo witamin i, i to jest ważne, żeby się suplementować, no i żeby jeść częściej, a mniej i regularnie, no i zdrowo przede wszystkim. Telekamera jest dla mnie ogromnym, ogromnym wyróżnieniem i bardzo cieszę się, że to jest właśnie od, od widzów, od telewidzów, bo, bo to jest coś, co, co mi uświadamia, że, że to, co ja robię, ma sens po prostu i że jest przekaz i, i, i że jest odbiór przede wszystkim i że, mm, i że tyle, i że tyle osób jednak ogląda. No bo to tak jest na planie, że ja nie czuję, nie czuję widza przecież, no bo jesteśmy całą ekipą, są panowie techniczni, operatorzy, oświetleniowcy, reżyser, dziewczyny od make-upu i, i my pracujemy sobie w tym studiu sami. I nie wiem, jak to jest potem odbierane, więc taka telekamera jest dla mnie naprawdę przepięknym wyróżnieniem i bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za to, za nią. A właśnie się przeprowadzamy, więc rzeczywiście będzie specjalne miejsce na moje telekamery, <laughs> no bo są już trzy i, i także, także będę na pewno miała je gdzie postawić. Ja akurat grałam w Gdańsku dwa spektakle. Był to spektakl Pikantni, o miłości, o zdradzie. Myślę, że idealny właśnie w tym dniu do, do obejrzenia. Ale było bardzo przyjemnie i, i rzeczywiście przyznam, że bo mąż też akurat był zajęty w tym dniu i nie spodziewałam się kompletnie od niego jakiegokolwiek prezentu, no bo wiem, że to tak, taki mamy zawód, no i te walentynki zawsze tak przelatują. A tymczasem weszłam do garderoby w miejscu, w którym graliśmy w Gdańsku, a tam nagle czekał na mnie ogromny, piękny bukiet róż. Także mąż wysłał kurierem, <laughs> zamówił, wysłał, było mi bardzo miło, bo naprawdę nie spodziewałam się.
Nie widziałam pierwszej części kompletnie. Moja mama powiedziała, że jest to tani harlekin i w ogóle beznadzieja. <laughs> Znaczy, jeżeli, jeżeli chodzi o książkę. Filmu nie widziałam, drugiej części też nie widziałam, więc za wiele nie powiem. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie prosto ze studia, w którym właśnie odbywa się sesja zdjęciowa do okładki Cosmopolitana. Gorąco Was zachęcam do kupna magazynu już y, kwietniowego. Y, a ja przesyłam buziaki wszystkim y, czytelnikom kozaczek kropka p l.